Szczęść Boże. 3 kwietnia 1969 roku papież Paweł VI podpisał sławny dokument reformujący liturgię Kościoła katolickiego, Konstytucję Apostolską Missale Romanum. Dosłownie to po prostu znaczy mszał rzymski. Wraz z tym aktem rozpoczęła się prawdziwa rewolucja, największa rewolucja w historii Kościoła katolickiego. Chciałabym się skupić dzisiaj na pewnym jej aspekcie. Wstawiłam w tytuł niszczenie sakramentu kapłaństwa, bo uważam, że z takim procesem mamy do czynienia. Od dziesiątek lat wprowadzane są w Kościele coraz to nowe funkcje liturgiczne. Na początek zmieniły się de facto funkcje ministrantów. Przypomnę tylko, że w liturgii trydenckiej mamy do czynienia właściwie tylko z celebransem, ewentualnie asystującymi mu diakonami i ministrantami. I to jest wszystko. Z czasem, właśnie w ramach reformy, ministranci zaczęli czytać czytania. Pojawili się tak zwani lektorzy. Następnie pojawili się tak zwani nadzwyczajni szafarze Komunii Świętej. Jak sama nazwa wskazuje, powinni być bardzo sporadycznie używani, a następnie diakoni stali. Rok 2021 przyniósł nam z kolei włączenie kobiet do liturgii poprzez funkcję akolitek i lektorek. Do czego to wszystko prowadzi? Moim zdaniem przede wszystkim do narastającego chaosu w prezbiteriach, ale także do tego, że ludzie zupełnie inaczej zaczynają patrzeć na to, co święte w Kościele, to, co święte i ważne w liturgii. Zdajmy sobie sprawę z tego, że kiedyś zarówno czytanie czytań mszalnych i Ewangelii to było coś, co mógł robić jedynie kapłan albo diakon, czyli osoba posiadająca święcenia w stopniu wyższym, i to samo się tyczyło udzielania Komunii Świętej. Dzisiaj to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Kiedy myślimy o prezbiterium, to mamy tam często całkiem spore grono osób, które są w niezwykle rozmaity sposób poubierane, bo są i w komżach, i w albach, i czasami w ornatach, jak są diakoni stali, tak, czy w stułach, więc jest tego cała, cała masa. I jeszcze do tego dochodzi, tu bym na marginesie dodała, czasami taka wątpliwa jakość tej posługi, chociażby wyrażająca się w tym, Że czytania czy też psalmy są w fatalny sposób, że tak powiem, wiernym przekazane. Zdarzyło mi się też, przyznam, być na takich liturgiach, na których ministranci w ogóle występowali w ubraniach, bo nie chciało im się nawet założyć komży. Mamy też więc do czynienia z notorycznym łamaniem przepisów liturgicznych. Ale skupiając się na temacie. No więc przez dziesiątki lat ludzie widzą, jak ograniczana jest funkcja kapłana. Pytanie, czy jakby przydzielenie możliwości czytania Słowa Bożego ludziom świeckim to jest wyrażenie szacunku dla tegoż słowa, czy też wprost przeciwnie. Kiedyś jednak towarzyszyła temu pewna celebra, uroczyste przenoszenie mszału z jednej strony ołtarza na drugiej i tym podobne rzeczy. Dzisiaj po prostu sobie, prawda, wychodzi ktoś, jak wspomniałam, lepiej lub gorzej czytający i po prostu z ambonki, z lekcjonarza odczytuje wybrane fragmenty. Tylko Ewangelia, tak, pozostała zastrzeżona właśnie dla kapłanów. Ale no mamy tutaj właśnie już diakonów stałych, tak więc po prostu jakichś żonatych w większości panów, którzy sobie, prawda, przychodzą i ewentualnie wspierają księdza, który, no nie wiem, czy naprawdę rzeczywiście wymaga takiego wsparcia. Zwróćmy uwagę, że tak naprawdę to pojawienie się tego całego roju tych dodatkowych funkcji nic w Kościele nie zmienia. Naprawdę nic, bo tak naprawdę zawsze był i jest kluczową osobą celebrans. Bez kapłana mszy świętej nie będzie. Natomiast bez tego całego grona osób pełniących różne takie funkcje paraliturgiczne, jak najbardziej świetnie sobie Kościół może poradzić. Ja przewiduję, że w ramach tej takiej postępującej ciągle jeszcze dalej reformy chaos będzie się pogłębiał. Już słyszymy o tym, że Watykan na polecenie papieża Franciszka, że tam różne osoby pracują powtórnie nad tym, czy rzeczywiście no, nie można by zrobić święceń diakonatu dla kobiet. Przypomnę tylko, że wypowiedział się negatywnie na ten temat Jan Paweł II. Odnośnik do dokumentu Ordinatio Sacerdotalis jest w opisie filmu. Tymczasem papież Franciszek, nie bacząc na to orzeczenie, zleca, żeby jednak jeszcze wszystko raz przejrzeć. Właściwie nie jest to możliwe do udowodnienia, żeby kiedykolwiek w Kościele katolickim kobiety przyjmowały święcenia diakonatu. Szuka się więc różnego rodzaju wytrychów, żeby to przeprowadzić. I jednym z takich wytrychów jest, znowu zlecone przez papieża Franciszka, przyglądanie się kwestii Ważności święceń anglikańskich. Tu przypomnę, że również negatywnie na temat ich ważności wypowiedział się papież Leon XIII. Odnośnik do dokumentu w opisie filmu. Oczywiście dokument jest dostępny po polsku. Dlaczego nagle ten temat powrócił, skoro już jest orzeczenie, że nie uznajemy święceń w Kościele anglikańskim? Otóż dlatego, że Kościół anglikański wyświęca także kobiety, więc gdyby się uznało jednak ważność święceń anglikańskich, to oczywiście pośrednio otwiera to drogę do wprowadzenia także święceń diakonatu w Kościele katolickim. Diakonatu kobiet oczywiście to mam na myśli. Jeżeli dołożymy jeszcze do tego zamieszanie przy okazji synodu amazońskiego, zamieszanie związane z próbami przeprowadzenia zniesienia celibatu kapłańskiego w Kościele łacińskim, no to mamy cały obraz ataku na sakrament kapłaństwa, sakrament kluczowy dla istnienia Kościoła katolickiego. Dziękuję za wysłuchanie tego vloga. Pozdrawiam serdecznie, zapewniam o pamięci w modlitwie. Niech Pan Bóg błogosławi.